Życie jest piękne. Na kanale znajdziesz piosenki, wierszyki i inne głupie filmiki. Subskrybuj mój kanał! <laughs>
Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale Z J P T V. Na propozycję widza tutaj yy, nagrywamy filmik, jak szukać wody na działce. Wody szukamy za pomocą różdżki. Nie mam niestety różdżki takiej typowej z, z brzozy czy tam z wierzby, tylko mam taką różdżkę z takiej opaski zwijanej. Jak widzicie, ona też się fajnie wygina i zauważyłem, że tym też idzie szukać wody na działce. Yy, to pokaż tą różdżkę ładnie, o, tak ładnie wygląda. Ładnie się wygina, zobaczcie. Tylko że muszę zrobić tak. O, tak znaczy się. I teraz będziemy szukać wody na działce. Musimy szukać wody yy, po prostu, bo będziemy kopać studnię. I teraz zobaczymy, gdzie jest woda. Yy, momencik, ja sobie tak może jednak zobaczę. No tak, woda, woda będziemy, pokaż tam, w tamtym kierunku. O, tam będziemy szukać wody i, i szukamy wody. No, szukamy wody na działce. Oby się okazało, okazało, że na naszej działce jest woda, gdyż yy, tam jest druga działka już sąsiada i lepiej, żeby nie było tej, yy, tej po prostu żyły wodnej u niego, a żeby była u nas. Dobra, yy, szukamy, szukamy. Niżej musimy, jak nam coś nie idzie, niżej, bliżej. Wtedy różdżka ma mniej mm, po prostu do pokonania y, odległości i można... O, o! Jak widać, różdżka się nam zgięła, wyleciała nam z rąk, a to oznacza, że tu jest woda. W tym miejscu będziemy kopać studnię. Oby ta studnia nie okazała się studnią bez dna. Tu będziemy kopać studnię. Ja sobie zaznaczę kamieniem miejsce, gdzie będę kopał studnię. Tu będę właśnie w tym miejscu kopał sobie studzienkę taką małą. Próbne odwierty będę robił. Także w tym miejscu wiadomo, że może być woda. Lecimy dalej. Znowu składamy. Nagrywaj różdżkę. Odwrotnie. O. Składamy różdżkę, chwytamy w dłonie i idziemy dalej i szukamy. Pokaż tak działkę, tamte pola. O, a my mamy tu różdżkę, którą będziemy, ty w ogóle nagrywasz to?
No.
No.
I idziemy z tą różdżką. O, tak najlepiej wygiąć. O, do góry się unosi. To znaczy, że chyba wyczuło chmurę, bo to też wyczuwa chmurę, jak jest... A no nie, no kurczę, no chyba chmury wyczuło. Dobra, o, zgina się w dół. O, zgięła się w dół, jak widzicie, zobaczcie, jak się sama wygina różdżka. Zobaczcie, co się dzieje z różdżką. Zobaczcie, wariuje. Stój, no wariuje różdżka, po prostu mi tu... Znaczy, że wyczuła wodę. I teraz znaczy, że tu w tym miejscu, o, zobaczymy, teraz nam różdżka pokaże, gdzie jest woda. O, tu, tu jest woda, zobaczcie, tu, tu. O, różdżka chce już sama kopać. Także to jest różdżka, która pokazuje wodę i jeszcze nam kopie studnię przy okazji, słuchajcie. Super sprawa, ta... Nie wiedziałem, że takie różdżki istnieją, co kopią studnie. O, ona od razu chce się dostać do wody, ta różdżka, tak? Tu musi być bardzo duża żyła wodna, yy, strasznie po prostu blisko powierzchni, bo ta różdżka nam, jak, jak widzimy, wariuje. O, wygina się i jak... Ła! Całe poobijane ręce mam od tej różdżki. Jak wiadomo, różdżkarstwo jest najlepszą metodą na na, ła, na, na yy, poszukiwanie wód gruntowych, podpowierzchniowych pod ziemią. Dobrze, to ja sobie tu będę kopał, a ja już kończę ten filmik i zapraszam Was do subskrypcji kanału Z J P T V. Zapraszam Was na inne filmiki <clears throat> na tym kanale i możecie komentować, lajkować i udostępniać swoim znajomym na Facebooku te filmiki. Jak widać, różdżka wykonuje dalej pracę. Różdżka nam tutaj kopie studnie. Także jest fajnie. Dobra, trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.